One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour. I seek you.
Elo szklanki, kubki, dzbany i wazony. Tutaj wasza ukochana psychoszklanka. W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy nową serię, która będzie na moim kanale. Czyli Psychokoło. Zasady wyświetlą wam się na ekranie, więc macie chwilę, żeby zatrzymać i przeczytać, bo spoko byłoby, gdybyście ogarniali, o co chodzi. Moim gościem dzisiaj jest Nami Rose.
No dzień dobry.
Jestem strasznie podekscytowana dzisiejszą grą, więc myślę, że możemy już zaczynać.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten...
Jako pierwszy wylosowany został numer. Więc Nami wybierz w ciemno losowy numer od 1 do 13.
Okej, więc wybiorę szóstkę bota.
Okej, pod numerkiem 6 mamy. Wrzuć na relację z IG jakiś twój najbrzydszy art i napisz, że to jest twój nowy styl.
Piłaś znowu znak zapytania. I co teraz?
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę
Wybieram 13. A to na luzie, nawet dziś to robiłam. Tak szczerze nie umiem obgadywać ludzi.
Widać.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę.
Teraz czas na wyznanie. Nie krępuj się.
A więc pierwsze wyznanie z mojego życia to, że Mirtusia mnie więzi w piwnicy i mnie nie dokarmia, a drugie, że za niedługo ślub z huntą.
Głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę.
A potwór. Uważaj, bo cię zje.
Po co kocyk, jak jestem ja? Kiedy koniec, ja już nie chcę. A więc rzecz, która lubię, jest to, że jest możliwość zmieniania kolejności na twarzyczce, nie wiem jak to się nazywa, a rzecz, której nie lubię, że kody często nie działają, irytująca rzecz.
Dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Naprawdę włożyłyśmy w ten odcinek wiele pracy i czasu. Mam nadzieję, że spodoba wam się seria. Napiszcie proszę w komentarzach, jakiego gacha youtubera mam zaprosić do następnego odcinka. A więc to tyle na dziś, bye.
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.